Imię Jezus w duchowości Zgromadzenia Sióstr Najświętszego Imienia Jezus. Imię Jezus w Biblii. Kultura starożytnych ludów była naznaczona świadomością potęgi słowa i więzi, jaka zachodzi pomiędzy słowem a jego znaczeniem. Nazwa była czymś równie realnym i żywym jak rzecz, którą określała. W mentalności starożytnych słowo nie tylko informowało o rzeczy, ale samo na tę rzecz oddziaływało, miało więc w sobie moc kreacyjną, co oznacza, że sprowadzało błogosławieństwo bądź przekleństwo, pokój albo wojnę, życie lub śmierć. Człowiek Biblii nie odczuwał różnicy między nazwą a rzeczywistością nazywaną. Słowo, hebrajskie dabar, równało się zarówno pojęciu, jak i samej rzeczy, dlatego zastąpić słowo innym znaczyło zmienić los, przeznaczenie. Nazywając jakąś rzecz, wyrażano i potwierdzano nierozerwalność, jedność owej rzeczy z jej duszą, z jej istotą. Imię było dla ludów Biblii czymś realnym, substancjalnym, cząstką bytu czy osoby, do której się odnosiło. Dlatego utożsamiano go z osobą, która je nosiła. Imię nie było tylko zawołaniem, gdyż nazywanie zakładało nadanie osobie konkretnych pełnomocnictw. Potwierdzeniem tego jest fakt, że w Piśmie Świętym imiona i nazwy własne zawierają ważne znaczenia. Bibliści już dawno doszli do przekonania, że w starożytnym Izraelu i na Bliskim Wschodzie oraz we wczesnym judaizmie i chrześcijaństwie imiona osób, nazwy miejsc i rzeczy nie tylko wiązały się z ich istotą, opisując ją, ale także wyrażały ich osobowość, status i naturę. Stary Testament określa Boga wieloma imionami, z których większość to rzeczowniki pospolite, wyrażające jakiś jeden przymiot lub czynność. Jednak imieniem naprawdę własnym Boga, który objawił się w Izraelu, jest Jahwe. Na pełną formę tego imienia składają się cztery spółgłoski J H W H, oznaczające jestem lub On jest.
Tego wyrażenia nie należy jednak rozumieć jako byt absolutny sam w sobie, lecz raczej jako istnienie rzeczywiste wykazane czynem. Bóg przez ujawnienie swojego imienia nie tylko przedstawia się i daje się poznać, ale przede wszystkim objawia się, co oznacza, że odkrywając swoje imię, daje siebie samego. Z jednej strony imię Jahwe jest objawieniem osoby Boga, wyrazem Jego boskiej istoty. Z drugiej zaś wymaga ono od człowieka wejścia w nową, osobistą relację z Nim. Przez ujawnienie swojego imienia Bóg nie tylko objawia istotę swojej natury boskiej, ale co więcej, daje siebie stworzeniom. Objawienie imienia jest wyjściem do stworzenia i wyrazem zaproszenia Boga do relacji. Imię Boga Jahwe oznacza jestem dla Ciebie. Bóg chce być z nami po imieniu, ponieważ to przyjaciele mówią sobie po imieniu. Przez objawienie swojego imienia Bóg zaprasza nas do przyjaźni. Imię Jezus, po hebrajsku Jeszuach, Jehoszuach, można przetłumaczyć Jahwe jest zbawieniem, Bóg zbawia. Widzimy, że imię Jezus zawiera w sobie imię Boga, dlatego po pierwsze wskazuje, kim jest Jezus. Jezus jest Bogiem. Mówi o Jego tożsamości, tożsamości wcielonego Syna Bożego. Po drugie, imię Jezus wskazuje na Jego posłannictwo, to znaczy zbawia. Imię Jezus jest to imię Boże, jedyne, które przynosi zbawienie. W pełni czasów Bóg staje się szczególnie obecny. J H W H jest wśród ludu. Jest Emanuelem, Bogiem z nami, Bogiem Zbawicielem. Imię Jezus wyraża całą osobę Jezusa Chrystusa, wcielonego Syna Bożego, drugą osobę Trójcy Świętej. Imię Jezus nie jest tylko jakimś rodzajem pośrednictwa, ale jest uobecnieniem osoby Chrystusa. Imię Jezus przywołuje osobę Chrystusa. Imię Jezus ma moc Bożej obecności i ją sprowadza.
Nowy Testament wspomina imię Jezus bardzo często, ale to Dzieje Apostolskie można nazwać księgą imienia Jezus. Częste przywoływanie tego imienia nie jest jednak traktowane jako rodzaj magicznej formuły, gdyż skuteczne używanie go implikuje wewnętrzną i intymną więź z osobą Syna Bożego. Pierwsi chrześcijanie dawali wyjątkowy przykład wiary w moc imienia Jezus. Kiedy Kościół pierwszych wieków nauczał i działał, to odbywało się właśnie w to imię Jezus, czyli Jego mocą lub po prostu przez Niego osobiście. W to imię uzdrawiano, to znaczy przez moc Jezusa. W to imię odpuszczano grzechy, to znaczy przez samego Chrystusa. Chrzest w imię Jezusa miał zadanie połączyć chrzczonego ze Zbawicielem. Kościół także modlił się w imię Jezus, to znaczy w Jego duchu. Chrześcijaństwu pierwszych wieków towarzyszyło przekonanie, że całe życie Kościoła powinno toczyć się w imię Jezusa, to znaczy wyrastać ze wspólnoty z Nim, urzeczywistnionej w wierze.